Cześć, witam Was na moim kanale, z tej strony Preppers Kaszuby. Ostatnio materiały były cały czas z terenu. Dzisiaj wracamy z norą Preppersa. Jak mogliście już zauważyć na ostatnich filmach, odbył się zlot, zgrupowanie Kaszubskiej Rady Dzików Leśnej Grupy Wsparcia. Pozdrawiam wszystkich uczestników naszego małego dzikiego stada. Tym, którym nie udało się przybyć, na pewno będzie jeszcze możliwość się z nami spotkać w większym gronie. Także wracając do dzisiejszego materiału, będzie materiał z nory Preppersa. Z nory Preppersa dlatego, że muszę przygotować pewną rzecz do sklepu Army World, którą wysłał mi Kuba Piran. Będzie to taka wystawa, reklama. Jest ona jeszcze zapakowana. Nie otworzyłem tej paczki. Przyjechała ona do mnie w piątek, kiedy akurat wyruszałem w teren z dzikami z Leśnej Grupy Wsparcia. Dzisiaj otworzymy i będziemy musieli jeszcze udoskonalić, coś dołożyć do tego. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. Wracając jeszcze do poprzednich materiałów, był konkurs, w którym mogliście wylosować koszulki z logo mojego kanału. Kto wziął udział w konkursie, bardzo dziękuję. Wylosowane osoby, oczywiście Mrówcza Chata, koszulka poleciała troszkę w spóźnionym terminie, ale z racji tego, że po prostu miałem natłok pracy i też zlot leśnych dzików. Oczywiście Mario Taci, który wylosował koszulkę w kolorze khaki, nie odezwał się jeszcze do mnie. Dajmy może koledze jeszcze chwilę czasu do następnego materiału. W następnym materiale, jeśli kolega się nie odezwie, ta koszulka będzie do wylosowania. Jeśli te koszulki podobają się Wam, możecie sobie oczywiście je zakupić i wesprzeć mój mały kanał, a cieszyć się fajną koszulką, która świetnie sprawdza się nie tylko w leśnej dżungli, ale też i miejskiej. Dobra, odkładam koszulkę, przynoszę pakę od Pirana i ją otwieramy. Zobaczymy, co jest w środku. Kawał paki przyjechał do mnie. Oczywiście paka nie jest dla mnie, tylko tak jak mówiłem, wpada ona do sklepu. Będzie ona też formą reklamy w sklepie. Zaraz otworzę i pokażę Wam, co Kuba Piran wymyślił.
Kawał porządnego kartona, kawał porządnej paki. Kurczę. Nie mieści mi się na stole, bo to mój stół warsztatowy, na którym przygotowuję swoje takie małe projekty, ewentualnie robię jakieś małe renowacje. Dobra, otwieram i zaglądamy do środka. Karton pełen gadżetów. Oczywiście te gadżety trafiają do sklepu w formie gratisów, koszulki z logo Pirana. Pojadą one właśnie do sklepu. Co jeszcze wymyślił nasz Piran, zaraz zobaczycie. Oczywiście paliwka turystyczne też dorzucił Kuba w rozmiarze S do tych małych piecyków small. Nawet ten piecyk gdzieś tutaj jeszcze mam, jeszcze go nie otworzyłem od czasu, jak dostałem go od Kuby. Będzie teraz okazja go wykorzystać. Jest naprawdę bardzo malutki. Zmieści się w kieszeni bluzy mundurowej, ewentualnie w jakiejś kurteczce. Także warto zaopatrzyć się właśnie w mały taki piecyk, który pozwoli nam przygotować coś ciepłego do picia czy do jedzenia w terenie. Dobra, mam smola, którego będę niebawem testował. Wyrzucę wszystko. Paliwka turystyczne są tu też w kopertach. Podejrzewam, że są to rzeczy, elementy właśnie do tego czegoś, co jest w środku. Muszę to wszystko wyjąć i zaraz Wam to pokażę. I taki kawał czegoś. Co to jest? Zaraz rozpakujemy i zobaczymy. Paliwo turystyczny miks. O, różnego rodzaju rozmiary paliwek, paliwka turystyczne w różnych rozmiarach. Eski, Eski, Mki, Lki i mamy też miks właśnie paliwek małych i dużych. Dodatkowo zapałki sztormowe, militarne. Wiecie, jak one działają. Bardzo fajnie się sprawdzają w wietrzną pogodę, żeby odpalić co na przykład piecyk i przygotować sobie coś do jedzenia. Dobra. Wyciągam resztę rzeczy. Zaraz będziemy oglądać, co tutaj przyjechało. Posłużę się nożem.
Rozpakuję to, potem będę musiał to zapakować z powrotem, żeby po prostu tego nie wybrudzić. A Wam przedstawiam nową reklamę, która stanie w sklepie Army World. Będą tu wyeksponowane piecyki Pirana Small, Scout Plus i oczywiście Magnum. Zaraz postaram się to złożyć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zaraz zabieram się do składania tej stojącej reklamy Pirana. Piecyk Magnum, Scout i oczywiście mamy Scouta. Muszę te papiery odłożyć. A tutaj mamy resztę akcesoriów do tych piecyków. Złożymy piecyk Magnum. Możecie sobie zaraz zobaczyć, jakie to jest banalnie proste. Piecyk składa się z kilku elementów i naprawdę złożenie go zajmuje zaledwie chwilę. Mamy podstawę dziurkowaną, żeby był też tu dopływ powietrza do palącego się tam ognia. Boczna, druga boczna ścianka. Naprawdę złożenie piecyka. O, zobaczcie. Złożyłem dwie ściany i dolną podstawę i powstał nam wigwam a la Piran. Można by włożyć tu małą świeczkę, toiletkę taką malutką i mielibyśmy świetny lampion. Dobra, nie o lampionach, a dzisiaj o piecykach. Składam resztę.
Teraz wkładamy środkową część, zamykamy. Nam się to fajnie wszystko składa. Zobaczcie, elegancko teraz przednia ściana naszego pieca z otworem do wkładania drewna. Musimy to wszystko jedno w drugie poskładać. Naprawdę jest to banalnie proste. Ja staram się robić to dosyć delikatnie, bo ma być to ekspozycja w sklepie, że każdy może przyjść sobie i nawet rozłożyć taki piecyk, złożyć, zobaczyć, jakie to jest banalnie proste. Teraz jeszcze ruszta muszę wyciągnąć, albo złożymy małego skołta. Tak samo spinamy boczną ścianę z tylną. Tutaj tak samo. Naprawdę nie stanowi to żadnego problemu. Jeśli ktoś już używał te piecyki, to tym bardziej nie będzie to dla niego żadne wyzwanie. A cieszyć się można naprawdę z leśnego obozowania i gotowania. Jeszcze przednia ścianka i mamy dwa piecyki złożone. Dobra. I skołt złożony też. Także mamy dwa piecyki. Scout plus i oczywiście Magnum. Teraz dorzucimy do tego ruszta. Docelowo ma tu jeszcze stać mały właśnie piecyk small, o którym Piran zapomniał go dorzucić. Przez nieuwagę po prostu poganiałem go, ponaglałem, żeby szybko to wykonał. Miał to zrobić w 2 tygodnie, zrobił to w 2 dni, czy nawet jeden dzień i wysłał do mnie. Dobra. Z rusztami jest tak samo. Mamy szpilki takie pogrzebacze, gdzie możemy na przykład sobie przykładać sobie drewienka. Muszę to porozdzielać, bo to są różnej długości elementy. Dobra, mamy nacięcia.
Dobra, i zobaczcie, teraz właśnie ten ruszt, na który możemy postawić sobie mniejszy kubek, czy nawet też duży, spina nam tą całą konstrukcję tego piecyka w całość. Dobra, świetnie zrobione. Oczywiście te piecyki są wykonane z blachy nierdzewnej, przystosowanej nawet do jedzenia, dopuszczona do żywności. <clears throat> Ale się nagadałem, już tracę głos po ostatnim naszym leśnym wypadzie z chłopakami z leśnej grupy wsparcia. W Magnum 2.0 jest ta sama zasada, tylko że ten piecyk jest o wiele, wiele większy, także większe palenisko, większa moc grzewcza, można powiedzieć, i można naprawdę solidny, duży garnek postawić, ewentualnie duży czajnik dla paru osób. Tak samo spięło nam to się wszystko w jedną całość. Ruszt wygląda tak. Wszystko jest rozkładane i składane w pokrowcach. Przede wszystkim jest to nasz produkt polski, wyprodukowany całkowicie w Polsce, także wspieramy polską działalność, polską firmę, polski kapitał. Dobra, piecyki złożone, do tego zapałki położę tutaj militarne, tak jak mówiłem. Do tego będą paliwka turystyczne. Położyłem tutaj miks, ale muszę jeszcze przygotować wkłady właśnie do tych piecyków. Chciałem, żeby były też w środku jakieś drewienka. Jak ktoś przyjdzie sobie obejrzeć na wystawie, będzie mógł sobie zobaczyć, jak to docelowo wygląda. I mam takie dwa stare, wysuszone pniaczki. Już kiedyś je wycięłem. Już pękają, są bardzo mocno wysuszone. Teraz je poszczepię i przygotuję właśnie wkłady drewniane do tych piecyków. Ale naszczepiłem drewna. Zaraz będę układał drewienka do środka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Zacznijmy może od tych mniejszych, tylko ściągnę najpierw ruszt.
Słuchajcie, ja już klimat czuję leśnego obozowania. Co prawda byłem ostatni weekend cały w terenie, spędziłem z chłopakami. To zawsze pozostaje jakiś niedosyt na leśne wyprawy. Także mamy jeden piecyk przygotowany, zabieram się za drugi. Kto z nas, nie idąc do sklepu, nie lubi przymierzyć sobie obuwia, ciuchów jakichś? Wiadomo, że przymierzając mamy pewność, że dana rzecz będzie nam odpowiadać. Dlatego też powstała właśnie taka wystawka reklamowa piecyków Pirana, gdzie będzie można przyjść, zobaczyć te piecyki. Można sobie nawet rozłożyć, złożyć i dokonać wyboru, czy mniejszy piecyk, czy większy, czy naprawdę taki malutki, small piecyk będzie nam odpowiadał w naszych leśnych wyprawach. Wybór oczywiście należy do Was, bo te piecyki naprawdę świetnie sprawdzają się w terenie. Oczywiście niebawem zrobię też test tych piecyków, więcej troszkę recenzji, jak tylko mi czas na to pozwoli, bo mam masę zaległych materiałów. To chyba na tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!